לאָמיר זינגען, לאָמיר זינגען, לאָמיר זינגען, קינדערלעך, לאָמיר זינגען, לאָמיר זינגען, לאָמיר זינגען צוזאַמען. לאָמיר זינגען, קינדערלעך, אַ זאַמען, טו אַ זאַמען. אַ מין גונגען, אַ פֿריילעכן מיט פֿריילעכן וואָס גראַמען. די מאַמען קאָכט אַ לשון זון מיט קאַשן און מיט קריילען. פּונדעריאַנע פּולינגען מיט שפּילן זיך אין פֿריילען. שיריבים, שיריבאם, שיריבים, באם, בים, באם, בים, באם, שיריבים, שיריבאם. Józefów był miastem, którego większość mieszkańców to byli Żydzi. Całe moje dzieciństwo upłynęło w towarzystwie żydowskich dzieci.
Taka rodzina mieszkała obok i mieli dwójkę dzieci.
Dziewczynka nazywała się Ućka, a chłopiec Szabsy. Razem się bawiliśmy i było wesoło.
Przyjaźniliśmy się bardzo. Żydzi w Józefowie byli bardzo muzykalni.
ס'איז ניטאָ קיין נעכטן, ס'נאָך ניטאָ דער מאָרגן, ס'איז נאָך דאָ אַ ביסעלע הײַנט, שטערט אים ניט מיט זאָרגן. האַבט אַרײַן אַ שנעפּסל, כּל זמן איר זענט בײַם לעבן, אם ירצה השם אויף יענער וועלט וועט מען אײַך נישט געבן.
Na weselach żydowskich było dużo tańca i muzyki.
Bye, dai, dai, da, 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 ja, da, da, ja, da, dai, dai, dai. Bye, dai, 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 dai. Bye, dai, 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 dai. Bye, dai, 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 dai. Bye, dai, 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 dai.
No i obowiązkowo musiała być ryba i rosół z makaronem na mięsie koszernym.
A w piątek wieczorem zaczynał się szabat. Taki Żyd Jankiel szedł i wołał: szabes, szabes! Wtedy wszyscy Żydzi zamykali okiennice i zaczynało się u nich święto.